Kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, czy on odejdzie od niej, czy ode mnie. Oczywiście będzie to czytanie nie dla każdej z Was, bo nie wszędzie w Waszych relacjach są te trójkąty, ale taki temat, taki temat wpadł mi do głowy, no i tak już zostanie. Czy on odejdzie od niej, czy ode mnie? Siódemka, ósemka, dziewiątka, to co Wam w duszy gra, wybierajcie. Jeżeli macie ochotę na czytanie prywatne, piszcie do mnie na maila. Mój e-mail zawsze jest podany w czasówce. Ja teraz dziewiątkę i ósemkę odsunę już na bok, a zostanę, kochane moje, z czytaniem dla tych z Was, które wybrały numer siedem. Czy on odejdzie od niej, czy od Ciebie? Szóstka buław, czwórka monet i rycerz monet. Kochana, u niego jest tak olbrzymie wahanie, tak olbrzymi strach przed zrobieniem jakiegokolwiek kroku, aby zostawić swoją stałą partnerkę, swoją stałą rodzinę. Tu jest olbrzymie trzymanie się strefy komfortu. Tutaj w czwórce monet jest bardzo duże ego. On cieszył się i cieszy się, gdy ma Ciebie w pobliżu. Czuje się zwycięzcą, lubi podboje, z tego wniosek, ale cieszy go również to jego życie. Jest zadowolony, gdy ma Was obie. Najchętniej nie chciałby tego tematu w ogóle podejmować, nie chciałby tej decyzji brać na klatę. W czwórce monet jest wprawdzie informacja o tym, że zawsze dostaje się to od losu, czego najbardziej się potrzebuje i nie powinno się bać wyjścia z tej strefy komfortu. Jednak tutaj dalej jest pokazany rycerz monet. Rycerz monet, który mówi o prezentach, rycerz monet, który mówi o sytuacjach, o momentach związanych z tą energią ziemską, a więc z tym twardym staniem na ziemi. On mówi o obrączce, on mówi o tym pierścionku zaręczynowym, a więc w tym e, układzie, w tym rozkładzie jest e, bardziej nakierowana informacja na tą e, rodzinę, na tą stałą partnerkę. On może być niezadowolony, on może być rozgoryczony, rozczarowany tym, co się wokół niego dzieje w tej chwili, bo cieszył się gdy mógł dokonać podboju, gdy mógł Cię zdobyć, gdy byłaś w jego pobliżu. Natomiast nawet jeżeli w relacji, w której jest na stałe, nie jest szczęśliwy, to jest jakoś dla niego i on się czuje pewnie z tym, co ma. Boi się wyzwań, boi się nowych dróg, nowych możliwości, które się przed nim pokazują. A więc, kochana, on najprawdopodobniej od swojej żony nie odejdzie, czy od swojej partnerki, od tej stałej partnerki, z którą jest. Nawet jeżeli mówi, że jej nie kocha, nie musi kłamać. On naprawdę może z nią nie być blisko, ale jest mu wygodnie, bo być może łączą go jakieś kredyty, być może mm, łączą go jakieś interesy, być może osiągali coś razem, do czegoś razem doszli. No i teraz on nie bardzo umie się z tego uwolnić, wyplątać i nie chce się za bardzo z tego uwalniać i wyplątywać. Mają pewnie jakieś grono znajomych, przyjaciół, e, mają e, jakieś swoje przyzwyczajenia, utarte schematy. E, I on w tym czuje się dobrze, pewnie, może nie czuć się szczęśliwym, ale jeżeli ma szansę na odskocznię, na chwilę, na taką chwilową, chwilowy oddech, na to przysłowiowe otwarcie lufcika, żeby ten oddech złapać, no to jak najbardziej. Z Tobą będzie się chciał spotkać. Jeżeli zgodzisz się, aby on został z nią, a bywał z Tobą, no to w to mu graj. Z tego jest zadowolony i z tego zadowolony będzie. Jeżeli Ty powiesz basta, no to on się po prostu odwróci napięcie i nie będzie walczył. Podążaj za pasją, podążaj za namiętnościami. To pokazują Ci karty Tarota. Nie zatrzymuj się w połowie drogi. Jeżeli czegoś pragniesz, walcz o to. A więc karty podpowiadają, że bycie kochanką, bycie, bycie tą kobietą ukrywaną, ale pełną pasji i namiętności nie jest złe. Jeżeli taki jest Twój wybór, no to podążaj tą drogą. Tutaj e, nikt Ciebie nie będzie osądzał. To Twoje życie, Twoje wybory, Twoje decyzje. Jeżeli na to masz ochotę, no to w, ten, w tym kierunku e, idź.
Natomiast jeżeli masz życzenie skierować się w innym kierunku, jeżeli masz ochotę robić coś innego, nie zastanawiaj się, po prostu e, idź za tym, czego pragniesz. Idź w tym kierunku, e, aby świat i ludzie wokół ciebie dawali szczęście tobie. Przede wszystkim tobie. Ciąża. Ciąża mówi też o czymś nowym, ale może mówić o ciąży. Narodziny dziecka przyniosą wielkie błogosławieństwo dla ciebie i świata. Może oczywiście ta karta mówić o ciąży, o twojej ciąży, może mówić o ciąży partnerki, w tym wypadku stałej partnerki, ale ciąża to też coś nowego, coś, co pojawia się, co daje nowe możliwości, co daje nowe perspektywy. Dziękuję Wam, kochane, za to, że wybrałyście siódemkę. Dziękuję Wam za to, że wysłuchałyście tego czytania, że byłyście ze mną, że subskrybujecie mój kanał, że zostawiacie komentarze, że podpowiadacie tematy czytań, no i że zostawiacie łapeczki w górę. Uwielbiam to, kochane. Całuję Was. Zdrowa Baba i Tarot. A teraz czytanie dla tych z Was, które wybrały ósemkę. Czy on odejdzie od niej, czy od Ciebie? Cóż tutaj się zadzieje? Co będzie? Jaka decyzja się pojawi? Szóstka monet, rycerz mieczy i sprawiedliwość. Kochana, harmonia i równowaga, na tym najbardziej mu zależy. Rycerz mieczy, który mówi o głębokim e, zastanawianiu się, siedzeniu w głowie, ale również o plotkach, uszczypliwościach i strachu przed nimi. No i sprawiedliwość, która mówi o e, sprawach sądowych, mówi o sprawach e, urzędowych. Wygląda na to, e, że on boi się tych uszczypliwości, że woli, aby w jego życiu panowała harmonia. Woli to, co ma i tak jak w poprzednim czytaniu, tam była czwórka monet, która mówiła o obawie przed wyjściem ze strefy komfortu, tak tutaj ta szóstka mieczy, też ta szóstka monet, która się pokazała, też mówi o tej harmonii i równowadze. On najchętniej chciałby, aby miał ciastko i zjadł ciastko, aby miał stały związek i miał kogoś, do kogo może uciec w chwilach słabości, w chwilach smutku, w chwilach nudy, bo niestety tak też się zdarza. Chciałby, aby miłość, pasja i namiętność z jednej strony pojawiała się w jego życiu, czyli to, co czuje do Ciebie, a z drugiej strony ta równowaga, te sprawy przyziemne, ten komfort psychiczny, że on niczego nie musi, że jeżeli przyjdzie w nie, nie w humorze, to po prostu nikt się do niego nie będzie odzywał. Jeżeli naburmuszy się, to po prostu wszyscy mu dadzą spokój z drugiej strony. A więc e, chciałby, aby to się wszystko jakoś zazębiło, jakoś poukładało. Nie odejdzie od żony, nie zostawi tego, co ma, e, między innymi z tego względu, że e, no to, co mówi szóstka monet, czyli ta harmonia, ale to też pieniądze, dawanie i branie, e, a z drugiej strony sprawiedliwość, czyli sprawy urzędowe. On zdaje sobie sprawę z tego, że plotki, które nastąpiłyby po rozstaniu, bardzo by go zabolały, bardzo by go ubodły. On nie wyobraża sobie tego, aby ktoś mógł zarzucić mu nieuczciwość wobec rodziny, wobec stałej partnerki, aby ktoś mógł mieć do niego pretensje. Wie, że musiałby nastąpić podział majątku, że tutaj już wtedy ta harmonia, jeżeli chodzi o dawanie i branie po rozstaniu, nie byłaby po jego myśli, a ewidentnie oparłoby się to o sprawy sądowe i prawdopodobnie jego stała partnerka czy małżonka nie wyraziłaby tak bardzo polubownie zgody na rozstanie i on ma tego świadomość. Może to być ktoś, kto ma duże zasoby finansowe, kto ma jakieś interesy i tutaj w takich wypadkach zazwyczaj partnerka przymyka oko na przymyka oko na zdrady, przymyka oko na skoki w bok, bo wie, że wcześniej czy później on do niej wróci dla świętego spokoju. Wróci właściwie na łono rodziny, nie tyle do niej, co wróci dla tego świętego spokoju, dla pieniędzy, dla komfortu. I nawet jeżeli wszyscy w jego otoczeniu będą jakieś tam plotki rozsiewać i, i jakieś uszczypliwości gdzieś tam puszczać w jego kierunku, to on będzie to puszczał kompletnie mimo uszu.
Karta Sprawiedliwości przypomina też o tym, że ta sprawiedliwość tutaj nad nim czuwa. On boi się, czy wisi, może nie tyle czuwa, wisi. On boi się, że coś mogłoby nie pójść po jego myśli, że zostałby na lodzie, gdyby się ze tą stałą partnerką rozstał. Co radzą Ci karty? Ty masz, kochana, dziesięć kielichów. Zastanów się, czy naprawdę bycie tą trzecią, bycie tą ukrywaną, bycie tą kobietą na chwilę jest dla Ciebie. Oczywiście, jeżeli jest dla Ciebie, no to Twój wybór, tak? Tutaj nie chodzi o to, żeby kogoś pouczać, ja po prostu tylko czytam to, co pokazuje się w kartach. Natomiast może daj szansę czemuś nowemu, bo dziesiątka kielichów mówi, że naprawdę jest Ci pisane szczęście, radość, miłość, dobrobyt, e, zarówno finansowy, jak i ten dobrostan, ten ogólny dobrostan, który może Cię otaczać, a więc zdrowie, miłość, radość i harmonia w Twoim życiu e, jest Ci pisana. Może jeżeli uwolnisz się tutaj od tych e, energii, od tych niechcianych e, troszeczkę e, energii, <clears throat> nie będziesz robiła niczego na siłę, to może wtedy zamykając właśnie za nim drzwi, otworzysz, mm, zrobisz miejsce dla kogoś nowego lub kogoś, kto jest przy Twoim boku, bo niekiedy karty, niekiedy te relacje takie trójkątne są w rzeczywistości takimi czworokątnymi relacjami, bo każde ma jakiegoś stałego partnera lub partnerkę, a dodatkowo ma kogoś upatrzonego na boku, jak to się mówi. Także zastanów się, zastanów się, z czym będzie Ci, z kim będzie Ci lepiej, w którą stronę powinnaś pójść, bo masz szansę na same cudowności w tej dziesiątce kielichów, a poza tym Twoje życzenia, Twoje życzenie zostanie spełnione. To, o co prosiłaś, spełni się. Jeżeli prosiłaś o szczęście, o radość, o miłość, pamiętaj, kochana, że nie zawsze dostajemy w stu procentach to, czego chcemy. Czyli mamy niekiedy spojrzenie na innego człowieka, a inny nam jest pisany.
Po czasie dopiero zaczynamy rozumieć, że to, co wydawało nam się alternatywą, jest tym numerem jeden. Piękne czytanie. Bardzo Wam, kochane, dziękuję za to, że byłyście ze mną, że jesteście ze mną, że e, słuchacie mojego kanału, że zostawiacie łapeczkę w górę, że mm, e, zostawiacie komentarz. E, uwielbiam, gdy zostawiacie kciuka, gdy, e, gdy subskrybujecie mój kanał i e, całuję Was. Do usłyszenia następnym razem. A teraz ostatnie czytanie dla tych z Was, które wybrały numer dziewięć. Czy on odejdzie od niej, czy od Ciebie? No i sprawdźmy. As mieczy, król buław i arcykapłanka. Kochana, wygląda na to, że w tym wypadku dla numeru dziewięć on będzie chciał odejść od niej, od tej stałej partnerki. Zwycięstwo jest tutaj jakby w przyszłości, czyli bardziej po prawej stronie. Jest pasja, jest namiętność, a na początku jest as mieczy, czyli ucięcie, odcięcie. To, co podpowiada rozum, to, co podpowiada głowa, to, co mówią wszyscy wokół, odchodzi na bok, odchodzi do przeszłości, zostaje z tyłu. To zostaje jednym ostrym ciachnięciem za nim. To zostaje odsunięte, wyrzucone, już jest na wylocie, a po stronie prawej, czyli po tej przyszłości, pokazuje się król buław i arcykapłanka, czyli kochanek i kochanka, kochanek i kobieta ukrywana, pasja, namiętność, połączenie, połączenie dusz, połączenie praktycznie w każdym wymiarze, bo król buławowy to duże ego, to pasja, to namiętność, to seksualność, to branie tego, na co się ma ochotę, sięganie po to, co jemu się należy. On wyciąga po to rękę bez głębszego zastanowienia. No i arcykapłanka, czyli energia tajemniczości, energia y, pożądania, energia połączenia też dusz, połączenia na wyższym poziomie. A więc jest między Wami olbrzymia pasja, olbrzymia namiętność, ale też to połączenie właśnie we wszechświecie. Wy nawet gdy nie byliście ze sobą, wy nawet gdy nie jesteście ze sobą, to i tak jesteście połączeni myślami, energią, Wygląda na to, że byliście, jesteście i będziecie ze sobą zawsze, że w poprzednich egzystencjach, w poprzednich życiach, w poprzednich wcieleniach Wy już byliście ze sobą i to nie raz, nie dwa, tylko prawdopodobnie jesteście starymi duszami, które łączą się, no i coś tutaj mają pewnie ze sobą do przepracowania, skoro łączycie się, no jednak jakby nie było, po jakichś perypetiach. Co Tobie radzą karty? Kochana, pokazała Ci się karta wieża. Nie bój się, jeżeli coś runie. No może runąć, bo jeżeli u niego będzie as mieczy i będą jakieś radykalne cięcia, to również u Ciebie może coś runąć, może się rozwalić, może być wściekłość tej drugiej osoby, może chcieć odegrać się na Tobie, a więc tutaj z tym też musisz się liczyć. Karta wieży pokazuje niezłe zamieszanie, karta wieży pokazuje te bijące pioruny, pożary i e, burzenie dotychczasowego ładu i porządku. Ale pamiętaj, że po wieży zawsze następuje coś wspaniałego. Nowy etap, nowi ludzie, nowe spojrzenie na relacje, nowe cudowne życie. A więc przetrzymaj, nie obawiaj się tej wieży, <clears throat> nie bądź niezadowolona, nie psiocz na los, tylko dziękuj za to, co się dzieje, bo tego chciałaś, bo tego pragnęłaś. Prawdopodobnie chcieliście i pragnęliście tego oboje. Proś o to, czego chcesz. Pozwól, by wszechświat i inni ludzie dowiedzieli się, czego potrzebujesz. To, czego potrzebujesz, to, czego pragniesz, to, o czym marzysz, to się spełni. Mów o tym, rozmawiaj również ze swoim partnerem o tym. E, ok, arcykapłanka pokazuje, że jesteście połączeni myślami, ale nie zawsze e, o wszystkim jesteśmy w stanie wystarczająco realnie pomyśleć, aby ta druga strona, nawet jeżeli z nami jest połączona niesamowitą energią, odczytała wszystko w stu procentach. A więc wygodniej, lepiej, szybciej po prostu powiedzieć. No wy miałyście, dziewczyny, bardzo ciekawe czytanie. Dziękuję Wam, że ze mną byłyście. Bardzo Was proszę o subskrypcję, o łapeczkę w górę, o zostawienie komentarza. Z góry za wszystko dziękuję. Dziękuję, że ze mną jesteście. Całuję Was, pozdrawiam i do następnego razu. Pa, pa, kochane.